Samuel James Witwicky.
Hello there.
I witajcie, witajcie widzowie na kanale Sebujak. Jak to pytanie, ale nie odpowiem na nie. Witajcie w dzisiejszych nowościach figurek, a dzisiaj przed nami, jak to zwykle bywa, linia Transformers Studio Series. I dziś przed nami pierwszy ekskluzyw. Ale co ciekawe, mimo numeracji, która teoretycznie jest w tym roku, będzie na następny rok. Także jedziemy z tym śledziem. A przed nami, uwaga, uwaga, Deluxe o numerze 77 Nest Bumblebee i jest to repaint w wersji Offroad Bee, która wyszła już w poprzednim roku. I co ciekawe, no jest to wersja Nest, co jest troszkę zastanawiające, bo jak wiemy, no Nest w na razie uniwersum Bee no w teorii nie istnieje. Z jednej strony ten ekskluzywny Deluxe Bee jest takim ukłonem w stronę właściwie również ekskluzywu, którą była ekskluzywna wersja Human Alliance Bee, który był w dość podobnych kolorach, tylko no niestety miał żółty, który tutaj z tym szarym, jak i zielonym no nie współgrał za dobrze, więc może i lepiej, że nie ma tu nic żółtego. Ale faktycznie tutaj troszkę ciemniejszej zieleni gdzieniegdzie mogłoby być troszkę więcej, bo to ciekawie wyglądało. Ale i tak repaint prezentuje się no ciekawie. No i oczywiście zmienia się oczywiście w Jeepa, a jego bronią jest ten sam pistolet, który miał przy okazji normalnego wydania. I co ciekawe, czyżby znaczyło to, że będzie jakiś ala inny świat, czy jest to po prostu taki repaint, jak było to w przypadku, ja nie wiem, Thundercrackera z Nitra, czy też Megatrona z dodatku specjalnego dla Universe Studio. Nie wiem, bynajmniej jest to zastanawiające, czy jest to jakiś krok, czy jest to tylko takie po prostu dopełnienie, czy jednak będą w przyszłości robić więcej takich ekskluzywów pod może taki inny świat, gdzie Bee nie ma sektora siódmego, tylko jest Nest i oni walczą tam z Decepticonami w tym 1987 roku i na przykład to jest jakby taki inny świat, albo po prostu jest to taki inny repaint. No nie wiem, według mnie no fajnie byłoby zobaczyć jeszcze jakiś repaint Blitzwinga, na przykład na jakiś typowy wojskowy, samolotowy kolor, jakiś zielony z czymś, albo po prostu na któregoś z innych Seekerów, którzy byli w serii również związanej z Nestem, w której był, co ciekawe, Dirge i chyba jeszcze ktoś, nie pamiętam kto dokładnie tam był, ale no ciekawe, jakby taki repaint Blitzwinga powstał, że Bee na przykład sobie walczy. I co ciekawe, do tego Bee, uwaga, uwaga, mamy Sama z Zemsty Upadłych, czyli z tej figurki Bee z Revenge of the Fallen. I jest to zastanawiające, dlaczego jest Sam. No wiadomo, pewnie chodziło, żeby odwzorować jakoś tą starą wersję, gdzie tam też był Sam z Human Alliance poprzedniego Bee i z Revenge of the Fallen również. Nie wiem, czy był repaintem, czy nie. Nie pamiętam akurat, ale był Sam, więc pewnie o to tutaj chodziło, ale z drugiej strony dla mnie ten Sam, no nie wiem, ja bym miał tutaj powiedzieć, to wolałbym zamiast tego Sama agenta Barnesa i na przykład taką linię, w której Bee i Autoboty dogadali się z ludźmi i to, co wydarzyło się w Bee, po prostu jakby było inne, jakby inna linia czasowa, gdzie agent Barnes i inni z sektora siódmego, którzy byliby wtedy w Nest, no pracowaliby z Autobotami przeciwko Decepticonom. Wiecie, taka inna linia troszkę, inny timeline, inny od tego, co było w filmie o Bee i tam w Uniwersum Bay, ale to jest tylko takie teoretyzowanie, jak mogą wyglądać inne repainty takie w przyszłości, ale czy to się potwierdzi, to nie. Wracając do tego Sama, no to Agent Burns byłby moim zdaniem lepszym wyborem do tego setu niż używanie tutaj Sama, który nijak się ma do tej konkretnej wersji Bee. Ale okej, rozumiem, jest to zamysł podobny do poprzedniego setu, niemniej to jednak oceniać, tylko Wam w komentarzach, więc zapraszam. No i ostatnie opakowanie, które jak już widzimy, jest oczywiście inne. No jest tym opakowaniem, które ostatnio było pokazane. Jest to oczywiście repaint tego renderu Bee, który był również w wersji Offroada i co ciekawe, tłem niestety jest bitwa w kamionie, które było też z Offroadem. Dlaczego mówię niestety? Przy Thundercrackerze, jak i przy ekskluzywnym Beast Charlie były tła po prostu ekskluzywne dla tych wydań. Tu niestety mamy użycie ponowne tego, no trochę szkoda. Jest to moim zdaniem zmarnowania potencjału na nowe tło, no ale cóż. No i tak się to prezentuje. No trochę śmiesznie widzieć coś takiego i to jeszcze pod logiem filmu o Bee, ale no jak dla mnie repaint zastanawiający, czy wprowadzi więcej takich repaintów, czy jest to tylko jednorazowy taki strzał po prostu, żeby wydać jakiś ekskluzyw. I chyba, cóż, to by było na tyle, jeżeli chodzi o tego jegomościa, którego Wam przedstawiłem. Więc to by było już na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek nowości. I co? Trzymajcie się i cześć, pa pa. Yo!